Co tak naprawdę czuje Robercik? Nie wiemy tego. Oczywiście, co czuje Robercik w kontekście tego, że starając się mówić precyzyjnie i nieoceniająco, jego żona tańczy ciabatę z innymi mężczyznami, a w trakcie tego tańca i nie tylko, dotyka się z nimi w taki sposób, że wywołuje to dużo emocji w społeczeństwie. Fakty, nie opinie. Nie chodzi mi tutaj nawet o oburzonych hejterów, którzy traktują to jako okazję, żeby się wyżyć w komentarzach na potężnych Lewandowskich. Chodzi mi raczej o stabilnych emocjonalnie ludzi, którzy nie krzyczą żadnych wyzwisk, nie są oburzeni, a po prostu myślą, że to przekracza granice ich wizji relacji damsko-męskiej. Chodzi mi o kobiety, które czują, że takie zachowanie jest nie w porządku i po prostu nawet nie wyszłyby z inicjatywą, żeby w taki sposób się zachowywać. Chodzi mi o mężczyzn, którzy nie tolerowaliby takich zachowań swoich partnerek. Chodzi mi o ludzi, którzy zajmują się sobą, mieszkają w bloku, ale wiedzą, co dzieje się wokół i ich szacunek czy uznanie do lewego maleje. I lewy to czuje.
Czuję body.
Może to nie jest najgłośniejsza grupa ludzi, ale chyba najliczniejsza. Oczywiście dla pełnego obrazu na drugim biegunie są osoby, dla których jest to całkiem w porządku. Nie mieliby problemu, gdyby podobne zjawisko miało miejsce w ich związku. No i odłam tej grupy głośno krzyczy na tych, którzy myślą inaczej, że nie powinni tak czuć i myśleć, bo to mizoginia, shaming albo jeszcze coś innego. Nawet jeśli kogoś totalnie nie interesuje ta sprawa, to gdyby umieścić go w określonej sytuacji, to jest twoja żona tańczy ciabatę i dokumentuje to w internecie i na dysku twardym Bobera, co myślisz, co czujesz i co robisz, to każdego można by umieścić na jednym z punktów na tej skali. To skandal i muszę o tym wszystkim powiedzieć i obrazić wszystkich, którzy tak żyją. To przekracza moje granice i odpowiednio to zakomunikuję partnerce, ale nie będę robił z tego mojej misji zbawiania świata. Nie przeszkadza mi to i niech se każdy robi co chce. Nie przeszkadza mi to, ale bardzo przeszkadzają mi ci, którym to przeszkadza i będę z nimi walczył. Wracając do oryginalnego pytania, oczywiście nie wiemy, co tak naprawdę czuje Robercik. Oficjalnie Robercik zalicza się do grupy numer 3. Twierdzi, że mu to nie przeszkadza, a nawet zahacza leciutko i dien dien o grupę numer 4, shamingując nas, Polaków, że nam brakuje luzu, kapujesz. Nie wiemy, co czuje Robercik. Robercik twierdzi, że się czuje z tym komfortowo, ale ja mu nie wierzę. Dla precyzyjnego i rzetelnego przeanalizowania sprawy chciałbym odnieść sytuację do mojego skromnego modelu z poprzedniego filmu. Link w opisie. Intencje, zachowania, odczucie, akceptacja, odpowiedzialność, komunikacja, faulowanie. To moje hasło. Dobre, co?
Ania miała jakieś intencje, może rozwój, może poczuć coś nowego, może żeby się zemścić na Robercie za coś, które spowodowały zachowanie, taniec ciabata. To wywołało jakieś odczucia u Roberta. Robert odnotował swoje odczucia, przynajmniej częściowo, bo być może silnie je wypiera. Co najmniej do jakiegoś stopnia wziął odpowiedzialność za swoje odczucia i być może nie wymagało to komunikacji, a być może zakomunikował to, co powiedział oficjalnie, że wszystko spoko i baw się dobrze, trzymam kciuki za twoje tańce. W takim przypadku nie ma żadnego faulu. A jeżeli jest jakiś faul, jeżeli coś gdzieś jest nie w porządku, to znajdziemy to w jednym z powyższych punktów. Intencje. Czy Ania w swoich intencjach bierze pod uwagę odczucia Roberta? Zachowanie. Jeżeli zachowanie jest oparte na intencjach w zgodzie z wartościami ich relacji, to przeważnie wszystko spoko. Jeśli nie, to możemy sobie je wspólnie przeglądnąć, zintegrować i zastanowić się, czy gdy już znamy swoje najaktualniejsze wartości, to czy nadal chcemy iść razem przez życie. Odczucia. Czasami pomimo dobrych intencji, wybór zachowania jest na tyle niefortunny, że powoduje drugiej osobie przykrość. Na przykład chcę ci zrobić prezent, mam super intencje, ale pomimo docenienia intencji, ten nietrafiony prezent będzie obciążeniem i problemem. Nie dostarczy wartości, którą miał dostarczać, a czasami wręcz dostarczy wartość negatywną. Myślę, że analogia prezentu jest bardzo pomocna w zrozumieniu dynamiki relacji. Każde zachowanie, każda wypowiedź od cześć, co słychać, jestem Rysiek, może pójdziemy na kawę, przez kocham cię, aż po zmarnowałaś mi 20 lat życia, jest formą prezentu. Chcemy dać drugiej osobie jakąś informację. Co ta osoba zrobi z naszym prezentem, czyli z naszą informacją, jest w 100% jej odpowiedzialnością.
Tym słowem jest.
Akceptacja. Nie chodzi nawet o jakieś głębokie koncepcje akceptacji, a o samo odnotowanie, że ktoś coś odczuł. Każdy z nas akceptuje odczucia drugiego człowieka do jakiegoś stopnia, aczkolwiek to już zależy od naszej inteligencji emocjonalnej. Jeżeli druga strona bardzo stara się nie odnotować tego, że jest nam przykro, bo w jej opinii nie powinno nam być przykro, to właśnie tutaj jest problem.
Ja udom, że tego nie widzę.
Wspomniana chwilę temu odpowiedzialność.
Tym słowem jest odpowiedzialność.
W prawidłowym toku budowania zdrowej relacji, podkreślam, z mojego skromnego punktu widzenia, obie strony biorą pełną odpowiedzialność za swoje odczucia i bez obwiniania kogokolwiek za cokolwiek mogą trwać dalej w tym szczęśliwym związku, mogą odejść z tego nieszczęśliwego związku lub gdy coś im nie pasuje, ale widzą nadzieję na lepsze jutro, mogą to zakomunikować. To jest właśnie kluczowy komponent. Komunikacja. Na przykład nie czuję się dobrze z tym, że tańczysz z innymi mężczyznami. Nie czuję się dobrze z tym, że jestem znana przede wszystkim jako żona Robercika. Czuję się przez to mniej ważna.
Nie czuję się dobrze z czymś, czego sam nie rozumiem. Nie czuję się dobrze z tym, że jesz gluten. Nie czuję się dobrze z czymkolwiek. Niezależnie jak absurdalnie nie brzmiałby komunikat o naszym dyskomforcie, to uważam, że zraportowanie go w zdrowej relacji to niemalże obowiązek. Bez oczekiwań, bez roszczeń, po prostu uczciwie powiedzieć, co czuję. Jeżeli nie spotka się to z akceptacją i uhonorowaniem moich odczuć w pierwszym miejscu, to ja pieprzę taką zabawę w budowanie czegokolwiek. Ja to pieprzę, ja to pierdolę.
Ja to pieprzę, ja pierdolę, stary.
Po tym może być czas i miejsce na to, żeby porozmawiać o ewentualnych rozwiązaniach, wyznaczaniu granic i nie tylko. Choć uważam, że przy dwójce dojrzałych emocjonalnie ludzi praktycznie nie trzeba rozmawiać o granicach. One są i mają się dobrze. Znamy siebie, znamy swoje wartości i nie próbujemy przeciągać liny. A nawet gdy ktoś przeciąga, to wyznaczanie granic lepiej komunikowane jest przez czyny, nie słowa. Ale to już na osobną dyskusję. Faulowanie. Co jest faulem, a co nie, to kwestia subiektywnej oceny. Każdy ma prawo do swojej. Dla jednego rabina tańczenie glutenowej ciabaty będzie faulem, dla drugiego rabina nie. Faul może mieć miejsce na prawie każdym poziomie. Na poziomie intencji, gdy nie bierzemy drugiego człowieka pod uwagę wystarczająco dobrze. Na poziomie zachowania, gdy nieumyślnie, ja nie chciał, sprawimy komuś przykrość. Na poziomie odczuć nie. Nie decydujemy o tym, co czujemy i obwinianie kogoś za jego emocje są już totalnym dramatem. Na poziomie akceptacji, gdy ktoś nie akceptuje naszych odczuć, nie przyznaje nam prawa do tego, żeby czuć, co się czuje. Na poziomie odpowiedzialności, gdy ktoś nie chce wziąć odpowiedzialności za swoje emocje i szuka kogoś, kogo obwini za to, że czuje to, co czuje. Na poziomie komunikacji również jest to widoczne, gdy ktoś w swojej komunikacji obwinia nas o swoje emocje i rości sobie prawo do innych emocji zgodnie z jego oczekiwaniami. Jeżeli faulująca strona widzi swój faul, to pół biedy. Zawsze jest możliwość szczerze przeprosić, wziąć odpowiedzialność, poszukać rekompensaty i starać się być lepszym w przyszłości. Jeżeli faulująca strona nie widzi swojego faulu lub nie chce go zobaczyć, to raczej nie ma szans, żebyśmy się czuli w takiej relacji bardzo dobrze. Oczywiście można w takiej byle jakości trwać długie lata, ale ja to pieprzę, ja to pierdolę, stary.
Ja to pieprzę, ja pierdolę, stary.
Ale niech se każdy pieprzy i pierdoli co chce i ile chce. Ja osobiście bardzo lubię ciabatę z Lidla ze skyrem waniliowym, ale rozumiem, że to kwestia gustu i preferencji. Niech Robercik i Ania robią co chcą i ty, słuchaczu, też rób co chcesz.
Zresztą ja mogę gadać, a ty i tak pójdziesz mą ścieżką.